Tam pani poszła na górki Szymona, z którą rozmawiałem troszkę. Zachód jest wspaniały dzisiaj. Pięknie to wygląda. Ludzie rowerami, et cetera. No troszkę się szarówka robi. Nie przeszkadza, że chłop- te dwa chłopaki są w kadrze. Kanał Seniora Marka zapraszam wieczorem na YouTube.
Nie mam czasu, proszę pana, ja polityczne tylko sprawy mnie interesują, co jest poważnego. Proszę pana, mężczyźni się interesują tym, co jest poważne, tak?
Polityczne sprawy go interesują. No, pomału, pomału.
Do końca roku dobra mama Kamisia.
No. Tam dorośli się huśtają. No to tak zawsze jest. No dobra, idę w kierunku samochodów, także wyłączam, idę się przejść normalnie. Także później dalej jazda będzie.